L and P. New Media.
No to nasza drużyna. Ja już dwa razy, dwa razy.
Żółtą kartką upomniany został Mateusz Romachów.
Nie, tydzień temu grali dziś. Tak, no na powtórce on wychodził zza tego. Tam inni stali w linii, którzy nie brali udziału w grze, a on wychodził. Ja mówię, nawet już nie wyszedłem. Poszedłem tam do jakichś znajomych do Skyboxa, wiesz sobie, łychem browar. I przez szybę i to pół metru jeszcze siedziałem tutaj do tej szyby, bo...
Wszystko załatwia.
Żółtą kartkę, kartką upomniany został Michał Krzymiński. Również brawami. Numerem dwudziestym jego miejsce zajął Tomasz Sawicki, numer dwa. Kamil Szczepański. Żółtą kartką upomniany został Tomasz Tutas. Rwinsak.
Mecz na remis, nie stworzyliśmy ni my sytuacji, ni, ni Świt. Także ciężki teren, ciężkie boisko, dużo, dużo walki, nie? I, i moim zdaniem sprawiedliwy. Sprawiedliwy wynik zero zero. Czerwona kartka, nie wiem. Ja wierzę zawodnikowi, że tam nic nie było, nie? Sędzia uważał, że coś tam stało, także tylko tyle.
Czerwona kartka, czy była słuszna, czy niesłuszna. Myślę, że sędzia przez cały przebieg meczu wprowadzał w obie strony tyle nerwowości i, i z jego strony powinno być uspokajanie, było właśnie prowokowanie zawodników do, do takich właśnie czynów i tutaj to wprowadziło właśnie więcej tej walki, a mniej piłkarstwa. Szkoda, bo, bo graliśmy całą połowę w przewadze i, i powinniśmy jeszcze więcej sobie stworzyć sytuacji w drugiej połowie, żeby spróbować ten mecz przesądzić na swoją korzyść, no ale cenny punkt, bo z nie byle kim, z czołową drużyną i tak pół żartem, pół serio można powiedzieć, że w stosunku do rundy jesiennej jesteśmy do przodu, bo
Pewno przyjechaliśmy tu po trzy punkty, nie zrealizowaliśmy tego, jest niedosyt, ale na trudnym terenie, na trudnym boisku ten punkt trzeba szanować.
W niektórych meczach mogliśmy, mogliśmy nawet powalczyć o, więcej, o większą pulę, ale jak na ten sezon trzydzieści punktów to całkiem nieźle.
Na pewno przyjechaliśmy tu po trzy punkty i byliśmy bardzo zmotywowani po ostatnim meczu w Rzeszowie, no ale z przebiegu spotkania czerwona kartka Kamila i, i, i trzeba ten punkt uszanować. Wiadomo, że jakbyśmy grali może w, w pełnym składzie, może by wynik był inny, ale, ale mówię, z przebiegu, z przebiegu spotkania remis jest zasłużony.
L and P. New Media.